Jesteśmy na bulwarze Filadelfijskim, wykop prowadzony przez U M K. Panie doktorze, trzy tygodnie minęły ponad. Jaka jest, jaka jest sytuacja, bo tutaj coś tutaj odkrywamy, proszę mówić.
Trzy i pół. No jak w archeologii posuwamy się troszkę powoli, ale, ale no tak to tak bywa przy badaniach archeologicznych.
Aha.
Yy, mamy zadokumentowany dość du-, duży obszar murów związanego z, tutaj z zabudową klasztoru benedyktynek. Prawdopodobnie kolejny mur oporowy, który oddzielał też tą część yy, yy, klasztoru od strony Wisły. Yy, nawarstwienia, które może później sobie zobaczymy, aż do głębokości pięciu metr, pięciu metrów. Teren, terenu przed budową w tym miejscu tej całej architektury, którą widzimy, było pięć metrów niższy. pięć metrów to był poziom gruntu jakieś siedemset lat temu mniej więcej. Natomiast oprócz tego wychodzą no, najmłodszy, z najmłodszej pewnie fazy użytkowania cmentarza pierwsze szkielety zniszczone, bo na złożu wtórnym częściowo przy, to jest szkielet tak dziecka.
To jest, to jest, pan powiedział, to jest dziecko, tak?
Przynajmniej świadczą o tym te nie do końca wzrosty na ko-, ko-, kościach długich, niezarośnięte szwy czaszkowe, no ale to wszystko jeszcze będzie poddane analizom antropologicznym, więc yy, on jest zniszczony, przesunięty przez budowę tych yy, słupków yy, prawdopodobnie dziewiętnastowiecznych.
A tamten, tamten szkielet, fragment chociaż to jest?
To są po jakichś pewnie konstrukcjach drewnianych, które być może jeszcze na początku dziewiętnastego wieku tutaj stały.
Aha.
Yy, niestety szkielet jest przesunięty, podczas budowy przewalono go, więc jest w jakimś układzie anatomicznym, natomiast jeszcze nie rejestrujemy tego dokładnie.
Ale to nie jest jeszcze cmentarz, tak?
No są pochówki, to już powinien być cmentarz, tak? Bo to jest, co prawda ten pochówek, który tutaj widzimy na pierwszym planie, to jest pochów-, pochówek dziecka wrzucony w układzie anatomii, w układzie, zalega w układzie anatomicznym, natomiast zalega na, na brzuchu, więc to jest nietypowe ułożenie jak na, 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 na pochówek, ale możemy mówić tutaj już o świadomym, świadomym pochówku w tym miejscu, więc
Jak, jak dalej idziecie teraz? I w tą stronę tutaj na zachód, czy na wschód, czy na północ? Na południe.
no na razie zobaczymy, na razie dzisiaj skanowaliśmy te wszystkie relikty architektury skanerem, więc po przegłębieniach się w niektórych miejscach zobaczymy po prostu, jak, jak ten plan prac będzie się rozwijał. Nie, nie ukrywam, że pora roku nie jest już sprzyjająca, natomiast w planach oczywiście mamy dalsze odsłonięcie, dalsze odsłonięcie tych reliktów architektury murowanej w kierunku, w kierunku zachodnim. No, w kierunku, tak, w kierunku zachodnim w tą stronę.
W tą stronę. Mhm, mhm.
Natomiast w kierunku wschodnim prawdopodobnie wszystko zniszczone przez wkop pod kanalizację, kanalizę, którą widać. To są elementy współczesne, więc raczej to zostało wszystko zniszczone już w dwudziestym wieku, więc tam na północ, no to jest, też planujemy, bo tu podejdziemy w stronę kościoła przede wszystkim i na pewno będą tam duże ilości pochówków.
A tu na północ? Mhm, mhm.
To już rejestrowaliśmy przy bramie klasztornej, gdzie te pochówki się zaczęły pojawiać, więc prawdopodobnie tam się zaczyna coraz gęściej, teren coraz gęściej u, u, z gęściejszymi pochówkami.
Aha. Czyli krótko mówiąc, tak to wygląda w tej chwili i, i należy się spodziewać, to jak będą pierwsze przymrozki, to wy to będziecie zasłaniać, rozumiem, tak?
Musimy to zabezpieczyć. Przede wszystkim chodzi o tą architekturę, tak, bo, bo, bo chodzi o architekturę, żeby ona nie podlegała destrukcji. To, to wszystko jest na zaprawie wapiennej. Te cegły były murowane na zaprawie.
Ale to mówimy w tym przypadku o zasypaniu piaskiem, ale jak słyszałem dzisiaj od profesora Chudziaka, nie aż do wysokości ten, tylko być może płycej.
No, czy zasłonimy tak, jak to powinno być w, według norm konserwatorskich. Zasłonimy go włókniną, przysypiemy piaskiem, żeby nie było strefy przemarzania, ani też zamakania tych reliktów architektury. No i prawdopodobnie zostawimy tak to do wiosny, a wtedy na wiosnę będziemy to, będziemy to odsłonić na północ i na pewno też na zachód.
A w przyszłym roku ruszacie na północ, rozumiem, tak? W stronę Bramy Klasztornej i w stronę bulwaru.
Na północ i na zachód. My jesteśmy dopiero mniej więcej w, jedn, w jednej trzeciej tych zaplanowanych pra-, prac, więc jeszcze przed nami dość duży obszar tutaj jest do rozpoznania. E, niestety mamy problemy z hałdą, <laughs> z hałdami ziemi, no ale to jest normalne w archeologii, ogólnie rzecz biorąc, więc gdzieś to się, że te rzeczy nam się gromadzą. Natomiast później to musimy sobie logistycznie wszystko rozpracować i do tego jakoś jeszcze podejść z takim technicznym myśleniem troszeczkę.